Cześć, z tej strony Olo Szumi, witam się z wami tak fajnie, bo wiem, że niektórzy z was nie wiedzą o moim kanale Olo Szumi Music. Są tam bardzo fajne piosenki typu rock albo dance. Nagrywam tam różne typy muzyki, np. game albo trap. Trap to coś podobnego do rapu, tylko bardziej agresywny. Będę nagrywał tam muzykę typu future red, hip-hop, pop, electronic, R&B, dubstep, rhythms, dark pop, house, hard electro, retro, world i mashup oraz freestyle. Zapraszam też na kanał Hesia 606 i Ketjo. To ja już powoli kończę ten filmik informacyjny. Polecam zasubskrybowanie z dzwoneczkiem, dawanie łapek w górę, pisanie komentarzy na kanale Olo Szumi Music, jak i również kanale Hesia 606 i Ketjo. Okej, to ja szykuję się na wojnę z Ketjo i Hesia 606. Subujcie!